Prezentacja kolejnej wołowiny. Tym razem V70 trzeciej generacji po drugim lifcie, prowadzona na zamówienie. 2011 rok, grudzień, 2,5 turbo, benzyna i tutaj napędzany samochód CNG. Dlaczego CNG? Dlatego, że w Skandynawii 2,5 turbo było dostępne po drugim lifcie tylko i wyłącznie właśnie z wspomaganiem instalacji CNG, czyli na gaz ziemny, tak zwany bifuel. Auto sprowadzone przez nas na zamówienie. Klient chciał samochód właśnie po drugim lifcie, żeby była nowa deska rozdzielcza, tutaj z nawigacją już wbudowaną w deskę. No mówię, V70 trzeciej generacji po drugim lifcie w Skandynawii z silnikiem 2,5 turbo wychodziła od grudnia 2011 i ona była dostępna tylko i wyłącznie właśnie z instalacją na gaz ziemny. Samochód w bardzo ładnym stanie, wersja Summum, bezwypadkowy, lakierowany jeden element, lewy tylny błotnik, wszystko robione w ASO Volvo od początku do końca. Samochód kupiliśmy od drugiego właściciela, który posiadał samochód od dłuższego czasu, bodajże coś koło 7 lat. Tak jak widzicie na załączonym obrazku, tarcze, klocki, wszystko naprawdę w świetnym stanie. Lakierniczo też samochód nie nosi jakichś śladów zużycia. Wersja Summum, także mamy chromowane obwódki szyb, chromowane relingi, elektryczny fotel z pamięcią. Zaraz przejdziemy do środka. W Summum mamy dodatkowo właśnie jeszcze obszywane boczki w skórze, elektryczny fotel z pamięcią. Auto ma przebieg 220 tysięcy. Wszystko robione w ASO. Tutaj już macie egzemplarz po drugim lifcie, mamy inną kierownicę, nawigację właśnie wbudowaną, inny zmieniony tutaj kokpit, dwustrefowa klimatyzacja, klimatronik w pełni sprawny, skrzynia manualna sześciobiegowa. Może sobie odpalimy samochód. Mamy czujniki parkowania z przodu i z tyłu z wizualizacją. Przebieg dokładny 220 615 km. Wgrane jest polskie menu w zegary oraz tutaj w nawigację. No tak wygląda wizualizacja w Volvo. Jeszcze zobaczymy, czy mamy podgrzewane fotele. Oczywiście z przodu, z tyłu. Włączymy sobie nawigację. Mamy oczywiście polską mapę. Tak to się prezentuje. Na pewno dużo nowocześniej wygląda ta deska w porównaniu do pierwszego liftu. No ale niestety minusem jest to, że auto jest właśnie wyposażone w CNG CNG jest bardzo dobre dla silnika generalnie benzynowego. Nie powoduje takich zniszczeń jak LPG, więc tutaj nie mamy obaw odnośnie kondycji silnika. Obawy są takie, że po prostu tego CNG nie ma gdzie tankować. Najprostszym rozwiązaniem jest po prostu demontaż CNG i montaż LPG. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda właśnie, jak wygląda montaż CNG w tym modelu. Jest dosyć prosty do zdemontowania, także za chwilkę to pokażę. Tak wygląda bagażnik w V70 z zamontowanym fabrycznie CNG. Widzicie, podłoga jest delikatnie uniesiona do góry, a pod spodem mamy butlę. Butle 4, butle wystarczy zdemontować, dokupić oryginalną podłogę do V70 bez CNG i tak naprawdę mamy normalny samochód, tak? W miejsce tych butli po prostu montujemy sobie instalację LPG. Koszt u naszych fachowców, żeby zamontować instalację LPG plus wymontować ten CNG, to jest 4000 zł. W serwisie Autodino na Modlińskiej 60, także polecam jak najbardziej, jeżeli jesteście zainteresowani sprowadzeniem takiego samochodu. Już po drugim lifcie to jak najbardziej możemy to zrobić i oczywiście doliczyć koszt wymiany CNG na LPG. Tak pokrótce właśnie wygląda ten egzemplarz. Na gotowo ten samochód wyszedł w granicach 50 tysięcy z transportem pod dom. Bardzo ładny, zadbany. Także naprawdę auto godne polecenia. Tutaj samochód sprowadzony na zamówienie. Jeżeli jesteście zainteresowani takim modelem, zapraszamy. Jesteśmy w stanie Wam pomóc. Auto sprowadzone ze Szwecji, także w 100% bezwypadkowe i ze sprawdzonym przebiegiem potwierdzonym. Także tak wygląda kolejna wołowina sprowadzona na zamówienie przez Auto Import Nieporęt. Numery widoczne na zdjęciu, znaczy na filmie, także jak coś, to zapraszamy do obserwacji nas na Facebooku i na Instagramie. Jutro filmik z dostawy.